Białych Kruków, Skawiński Instytut, archiwista objawień i fot, funkcjonuje bez żadnych profitów. Mister Czapon po prostu swój chłop. Któż by potem pamiętał szczegóły, fałsze zgrzyty, euforię i spin. Czapon okiem iPhone'a nieczułym rejestruje kto kiedy i z kim. Z talerzyka, statywu i z ręki, z asystentką, z kilkoma lub sam. Z chwytnych padów nagrywa ochranki. Jego sztukę pięćdziesiąt i kłam. Lecz gdy widzi, co wokół się święci, że weselne balety i szał, wnet mu braknie na karcie pamięci i nie nagra, choć pewnie by chciał.
Z żalem, z żalem.
Wnet mu braknie na karcie pamięci i nie nagra, choć pewnie by chciał.
A teraz schola Czaponówki i lud Boży. Daj B.
B. Musi poszukać. Nie ma imprezy, gdy nie ma Czapona. Nie ma imprezy, gdy nie ma Czapona. Być może i o tym śpiewać nie wypada, w mającej chwalebną być w końcu piosence. Ale to też przecież tajemnica żadna. Nie ma Czapona bez papierosa w ręce. Nie ma imprezy, gdy nie ma Czapona.
Idąc już za ciosem drogą raz obraną, bo nie jest to jego jedyna przywara. Kolejną prawdę przytoczmy dobrze znaną. Nie ma czapona bez puszki browara. Nie ma imprezy, gdy nie ma czapona. Ale za powyższymi faktami dwoma idzie zwolna i trzecia prawdy odsłona. Od tamtych dwóch wszak nawet bardziej wiadoma. Nie ma porządnej imprezy bez czapona. Nie ma imprezy, gdy nie ma czapona.
I trochę w oderwaniu od tego coś, co miało stanowić jakiś refren w tych wypocinach, ale wcale nie musi. Teraz na dwanaście sylab.
Kraków, Wrocław, Wolbromek czy Bielsko-Biała, Czapona zna Kaczmarowa Polska cała. Stodoła, Dom Kultury, scena, plener, klub. Wszędzie tam stąpał nieraz już Czapona but. Nie ma imprezy, gdy nie ma czapona.
Zorro.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ej!
Ja mam w kieszeni.
To już lećmy!
U mnie idzie, wiesz, z kieszeni to idzie wszystko.
Poprawiamy teraz włosy, słuchajcie. Wszyscy poprawiają włosy.
Gdzie jest ten?
Puder.
To jak w tym, jak, jak, jak w filmie takim dubli możemy zrobić, nie?
Od make-upu.
Włosy miałeś poprawić, Michał.
Możemy kilka dubli zrobić.
Puder! Gdzie jest puder? Gdzie jest puder?
A może, może, może twoja córka chce z nami wystąpić?
No to co?
No co, no dobra, jedziemy już, nagranie, takie nagranie, nagranie.
A ty?
Pierwsze, pierwsze nagranie, takie pierwsze koty za płoty.
Tak.
To ja pójdę jeszcze po kartkę z tekstem na wszelki wypadek. Że wesele Malewicza.
O, na palec jest dobrze. Dobra.
Dobra. To jedziemy, tak?
Jedziemy z nagraniem, słuchawki na uszy, szanowni państwo.
Ja jeden, bo nie będę słyszeć. Chyba że ktoś chce.
Właśnie ja się nie słyszę wtedy i mi tak trochę przeszkadza.
Ktoś chce?
Ktoś chce?
Ktoś chce, bo ja nie chcę.
Ja mogę chcieć.
To masz. A będziesz coś słyszeć?
Będę jeszcze.
Ja już nie słyszę, więc wolę nie To masz.
Yy, Kasia, ty się nie możesz za bardzo ruszać, ponieważ masz na plecach kartkę.
Schowaj to. A ja myślałam, że pasek poprawiasz.
Jedziemy.
Jedziemy.
Biały.
Dobra, jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Ale niech ktoś pokaże. Zaczekajcie, ile jest tego?
Niech ktoś liczy na palcach, Judyna pokazuj w górze.
Dobra.
No serio, ludzie, ogarnijcie się trochę.
Dobra.